Mi powiedziała prawniczka najważniejszą rzecz, którą powinna sobie wziąć do serca każda kobieta.
Mhm.
Kiedy musieliśmy jakoś spisać ten cały pozew rozwodowy, ona mi powiedziała, że jakby słowa, które utkwiły mi w pamięci i dopiero sobie zdałam sprawę z tego, jak poważny to jest temat dla, też dla nas kobiet i dla kolejnych pokoleń.
Mhm. Mhm. Tak.
Ona powiedziała: Jezus Maria, ale pani syn musi, jakby, musi panią nie szanować.
Że twój syn?
Jak bardzo pani syn musi nie szanować. Bo mój syn to ogląda. Mój syn się uczy tego samego.
I stąd są e, często, to to nie jest żadne usprawiedliwienie, ale często właśnie nasiąkają mężczyźni, jak gdy widzą, że matka jest bita, że właśnie te, te nawet podświadomie te wzory i to się powiela niestety.
Tak. Tak. Często się powiela, yy, ponieważ dokładnie to się wydaje, że to jest codzienność. I to były najważniejsze słowa, jakie usłyszałam. Yy, jak bardzo, Jezus Maria, jak panią musi syn nie szanować. Jej się to tak po prostu wymsknęło. Taka bardzo dojrzała, niesamowita pani prawnik, pani mecenas.
Mhm.
Yy, I yy, myślę, że o tym powinna myśleć właśnie każda kobieta, że taki model rodziny przede wszystkim szkodzi dzieciom, ponieważ dzieci się uczą dokładnie takiej samej przemocy i braku szacunku do matki.
Y, mhm. I do kobiet.